Witam serdecznie w kolejnym vlogmasie, coraz bliżej świąt już, proszę Państwa. W tym roku, jak widzicie, zrobiłam, znaczy będę robić 12 vlogmasów, czyli o połowę mniej, z racji tego, że filmy co 2 dni były. No i jakoś tak na dobre mi to wyszło, bo nie musiałam się stresować, że codziennie muszę coś wymyślać i ten. Jakoś tak fajnie. Czekam właśnie na moją królową i mojego księcia, którzy idą tam. No ich zawołałam. I nie wiem, dzisiaj sobie skoczymy na jakiś spacerek, bo ja już nie mam pomysłu. A spacerki zawsze są fajne. Zawsze się coś na spacerkach dzieje fajnego. Jednego konia puszczę luzem, potem drugiego i będzie fajnie, nie? No, przed zachodem słońca akurat się przejdziemy. Bo dawno że tak nie byłam z końmi na spacerze, tak w ręku po prostu, żeby pójść. Tak sobie pójdziemy fajnie, nie? No idzie mój wierciat. Dzień dobry. Dzień dobry, chodź Haki, chodź. Zapraszam serdecznie. Spójrzcie na Hakamandę bez derki, nie? Hakamanda bez derki, ale jak ona się dupą do wiatru ustawia. O, aha, to będziesz sikać, tak? No jasne, pięknie. Oczywiście, że na matkę się ustawia. No, Hakamanda bez derki wygląda tak, a patrzcie, jak ona sika, jak brzuch napina i jak ładnie zad podstawia i to się nazywa podstawiony zad, zobaczcie. Cyk, że my się tak, wiecie, hop. I tak koń powinien pracować też pod siodłem, z takim podstawionym zadem. Tak, koniu? No dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, brudasy. Jeszcze raz wyczyścimy. Tak po starodawnemu taki vlog zrobimy. O matko! O matko jedyna! Wilber. Nie no. Hit. Tak? Hakamanda od razu dorwała się do paszy. Tak? Wiedziała, że to dla niej. A Wilbusia ostatecznie wzięłam na kantar Hakamady. I patrzcie, jak on słodko wygląda w tym różowym, jak taka dziewczynka malutka. No. Tak, Wilbusiu? Ty masz sianko, już idę cię wyczesać. Ja pierdzielę. Nawet brak słów. Brak komentarza w tym momencie. Najgorzej, że jest strasznie zimno. Wieje wiatr. Dobra. Mamy, nawet nie wiem, kurde, czym to wyczyścić, czy to w ogóle zejdzie tym Magic Brushem. Haki. No dokładnie. Że jako tako, żebyś się prezentował. Ale patrzcie na ten irokez, już jest taki, patrzcie, już jest taki coraz bardziej odstający. Nie opada na żadną ze stron. No chyba, że deszcz popada, no to wiadomo, ale już widzicie, już tak fajnie stoi, o mu. Więc bardzo fajnie. Myślę, że na przyszły rok będzie miał fajnego już irokeza, takiego długiego i wysokiego. Nie? Wilber?
No zobacz, gdzieś ty się tarzał, naprawdę, chłopie. No mówię ci. Co ty tam, busa się wystraszył. Coś popadało, wytarzali się w bagnie. Teraz to wszystko zaschło. I Wilber po prostu koniecznie chce mieć jednolitą maść w takim razie, o. No przecież nawet to nie wyczyszczę tego. A najlepsze jest to, że wszystkie odżywki mi zamarzły. No może chyba teraz się odmroziły. Bo jest 10 stopni na plusie mimo wszystko. Śnieg też się odmroził, chociaż dzisiaj jest bardziej zimniej i widzicie, tu się jeszcze śnieg zachował, więc tak na wpół, jakby w nocy jest na minusie, a w dzień jest na plusie 10 stopni. Nie wiem, o co chodzi, normalnie ta zima to mnie wykończy. Miało być tak fajnie. Dobrze, że sankami chociaż się przejechaliśmy i to był ostatni dzień ze śniegiem, sobie wyobraźcie, jak Haki ciągnęła sanki. A potem już tego śniegu nie było na drugi dzień w ogóle. Nic. Nic nie zostało, Wilber. Co za hucu, co za hucu. No nie wierzę po prostu. Nie ma deszczu, więc można was wyczesać w końcu. Bo to też trzeba. Kurde. O. On ma tak grubą, gęstą, długą tą sierść, że nawet sobie nie wyobrażacie, nie? Jak ciężko się go czyści. Jeszcze będę miała... Fu! Telefon cały. No fajnie. Wilber. Cały telefon zakurzony. Genialny pomysł. Masakra, jak wieje dzisiaj. Dobrze, mam ten mikrofon taki w miarę spoko. To jakoś ogarniemy to. Z racji tego, że tak mocno wieje, Wilber cały czas tutaj radary robi. Zresztą widzicie, że mają... O, haki już. Prut, prut. To tylko śnieg. No. <laughs> Że wesoło dzisiaj będzie. Haki! Dawaj, Zenek! Patrzcie na dziada. Jakiego Araba zrobiła. <laughs> Jaki koń szczęśliwy! Haki! O, o! No dawaj! <laughs> A co? Jaki koń szczęśliwy! Dzień dobry! Tak ci brakowało tych bryków? O matko! No tego się nie spodziewałam, tak szczerze. A my tu z Wilberkiem sobie stoimy i zajadamy. A widzę, że te pole z powrotem jest zaorane na trawę, w sensie, że no widzicie, że jest trawa normalnie tutaj. O, haki! A ty... <laughs> Co ty tam kminisz? Ta normalnie biegnie. Bryka w miejscu do tyłu. Nie no, ona normalnie uwielbia to. Potem Wilbusia puścimy.
Poszła! Pięknie, koniu. No przecież tego ci brakowało, nie? Hasania z Wilbusiem. Ten piękny widok tutaj na Śnieżkę. Też jest coś pięknego. Ona jest tam ze śniegu cała. A ty... <laughs> Nie no. Ja cmokłam, a ta leci. Dawaj, Benek, dawaj bryki. Pięknie. I prrt. Dobrze, koń zarzucił koło piękne. Tak, Wilber? Ale mówiłam, że Wilber cały czas jest na czujce, zobaczcie. O! O! <laughs> Się wystraszyła, biedna. Nie mogę. A, nic nie widać. Nie widać. Taki nas wyprzedziła, dobra. Wilber, wiesz co, my to sieroty jesteśmy. Dupa blada. Nie mam siły. Nie mam siły. A są. A co ty, konia, jakieś tu wymachy? Patrzcie, jak wieje na ogon Hakamady. Masakra to jakaś jest. Wszyscy tyłem się odwrócili. Czekaj, Wilber. No nie mogę kliknąć. Tutaj ostatnio była wielka tęcza. Kto ją widział, ten widział. Kto nie, to niech żałuje. Na pół normalnie nieba. A ty co, koniu? Ja na w dziurę chyba wpadłam, trzeba się wytarzać jakoś dziwnie. <laughs> Ja uwielbiam ją. No uwielbiam ich po prostu. No i prut. O, o. Już odpaliła, a potem będzie wracać do nas. Taki! Dawaj! Zerek! O, ona właśnie to uwielbia. Pięknie. O, o! Pięknie, Oswięt. Jak ktoś naliczy, ile razy Hakamada w dzisiejszym terenie brychła w spacerze, to przypnę serduszko. Ta znowu poleciała tam gdzieś. Koniu Arab! Dawaj! O matko! No i masz ci. <laughs> I kolejny bryk. Jest. Kolejny bryk do kolekcji. Dobra, i uwaga, czy konie się wytarzają. Dawaj. Daj, Bek, pięknie. Dobra, Wilber zaliczył pierwszy śnieg. Ale piękny kadr w ogóle, e. Tam haki. Wow. Wilber, a co to kurde? Zjazd z górki, tak? Pięknie.
I uwaga, czy Hakamada się wytarza. Idzie księżniczka z słońca tam. Uwaga, uwaga. Wielkie kładzenie się. Pięknie jest, mamy. Teraz księżniczka się tarza, a Wilber żre trawę. Hej, zasłoniłeś księżniczkę. Ale fajna fotka tutaj ogólnie by była. Trudno, mam nagranie przynajmniej. O jejku. Jejku, koniu, bo ty z torów żeś zjechała. Pięknie. Ulubiona czynność. Także tarzanko też mamy zaliczone dzisiaj. Super. Cudowny czas, słuchajcie. Jak mi tego brakowało, spacerku z końmi po prostu. Już tam kij, że będzie miało mało wyświetleń. Nie wiem, gdzieś to. Jakby ja się cieszę. Żyję swoim wymarzonym życiem. To czemu mam się nie cieszyć, prawda, Wilber? To chce, to obejrzy, prawda? No właśnie. Dobra, mała zamiana nastała, teraz Wilbuś puszczony. Poszedł kawałek za nami, ale w sumie <laughs> w drugą stronę i tak tam stoi. Zobaczymy, czy przyjdzie. O matko. Wiesz, koniu, sama się wymyłaś na tym śniegu. O, leci, patrzcie! Super, Hucu! Brawo! Super! Tak, Hucu, tak jest. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Hakamada, odkąd wzięłam na uwiąz, stała się aniołkiem. I tak zawsze było, po prostu jak ją puszczałam luzem, normalnie puszczała wodze fantazji, ale jak ja na niej siedzę albo ją trzymam, to nagle jest aniołek. Chodź, chodź, Haki. O, proszę, nawet muszę ją ciągnąć. No, chodź. O. Zobaczcie, jaka kochana. A Wilbuś, no, jestem w szoku, Wilbuś, że ty wyrywasz dla czołowego. To jeszcze pod górę kłusem, ale fajna przeszkoda. Tylko szkoda, że na las. Wilber! A przepraszam bardzo. Aha, widzicie, on już za bardzo się wczuł po tym rajdzie czołowego, wiecie? Daj bek! <laughs> Mówiłam, że za bardzo się wczuł w czołowego. No. Dobrze, że reaguje na te moje gwizdanie takie. O, widzicie? I on już biegnie. Super, Wilber! Brawo! Tu sobie uwarunkował na pewno to, że jak do nas przychodzi, to ja mu dawałam smaczki. I teraz proszę bardzo się trzyma. Ale dalej widzę, że jest głupkiem hucułem, bo chodzi po krzakach. Po drzewach zostało mu to. Wilber!
Dobrze. Nie wiem, które jest głupsze. Czy Haki, czy Wilber? Nie, no bo jesteście mądrzy, nie? Ale zobaczcie to. Normalnie koń anioł. A, woda. No zobacz ty, Wilber. Czy ty wracasz do lasu? Czy co? Patrzcie, nie. I ty będziesz przez te krzaki szedł tu? Tu? Nie, nie będziesz tu skakał. Będziesz tu skakał? O nie. O nie, Wilber. O, Wilber. Wilber. Nie no, to jest hucuł. To jest po prostu hucuł. To jest stan umysłu. Wilber, naprawdę, ty to jesteś, nie wiem, ty. Patrzcie. Co on skrył? No tu nawet nie widać na kamerze, jak tu jest wpion na dół. No i co teraz będziesz robił? Ja poczekam, co zrobisz? Wrócisz się, tak? A, skocz! Skocz. Ja pierdolę, dobrze. No głupiec. Dobra, Haki, jedziemy. My na spokojnie, dokładnie, nie? O, idziemy w stronę słońca z powrotem. No super, Haki. Tu jakieś bagno jest w ogóle, what the fuck. Fajna droga ogólnie. Tylko strasznie bagnista. A tak to by można było jakąś przeszkodę tu postawić. Krosową. Zrobić taki teren właśnie krosowy. No ale niestety tu jest za bardzo bagnisto. Może teraz, nie? No może potem już nie będzie. Na lato. Zresztą zobaczymy. Co ty, Haki? Tak jak się patrzy. O, kupa, pięknie. Od razu w kamerę nam. Od razu nam w kamerę, Haki. Ta Hamada już się zmęczyła, już widać po niej, ale w ogóle nic się nie spociła. Tylko widzę, że mentalnie się już troszkę wypaliła. Tak? Już żarcie tylko, zamiana. O, Wilber czołowy, super Wilber! Idź w lewo, błagam cię, bo w prawo nie będziesz skakał. Może nie chodziło mi, że od razu w lewo, tylko... Dobra. Chodziło mi, że tak w lewo. Dobra. Po raz kolejny piękna śnieżka. I tam w ogóle te chmury, co jest grane. Ja zawsze patrzę w niebo. Nie wiem, czy też tak macie. Ale ja jakoś tak mam, że mało ludzi patrzy w niebo i czasami myślę, że omija ich bardzo dużo. Szczególnie na przykład wczorajszy zachód słońca. Tutaj wam pokażę teraz w tym momencie.
Zobaczcie sobie, jak to pięknie wyglądało. No niektórzy jakoś tak nie zwracają na to uwagi, a to jest cudowne, to jest życie, to jest piękno natury i nigdy więcej taki sam... Wilber! Co za gnom. Mu było lepiej zgalopować, wiecie? No i się zatrzymał. O, o! A co to był za ten? Wilber! Co to było? Dotarliśmy, powiedzmy, już tutaj ładnie pod wiatkę i zmierzamy ku stajni. Nie będziemy drogą iść, tylko przejdziemy tutaj łąką i wtedy od razu tam przez krzaki na pastwisko. Tak, dokładnie. Dokładnie, Wilbuś. Wilber robi formę na lato. Jestem mega z niego dumna, bo odkąd powiedziałam, że nie będę go zabierać na spacery za to, że z nami nie idzie, po prostu nie idzie za Hakamaną, to chyba zrozumiał. I normalnie już drugi raz przecież luzem idzie za nami i zobaczcie, cały czas idzie. I nawet dogania, kłusuje. Czasami nie muszę go nawet wołać, on już wie. Przybiega. Jestem dumna. Przejdzie przez bagno. Oho, troszkę się przeraził, ale przeszedł. No, co ma nie przejść, kurde. Tu jakieś plastiki, worki ludzie zostawiają, masakra. On jest, ten kiteł jest tam w drzewie. On patrzy na nas. Co jest grane? Żeśmy go w ogóle nie widzieli. Oni patrzą i tak, matka, gdzie ty nas wytegowałaś? Wilber, hop! Pięknie. Wilbuś skoczył. Teraz Haki z matką. Hop! Pięknie. Super. I na pastwisko na dół. Zapakujmy sobie siateczki. Wzięłam z pastwiska koniki już zaprowadzone. No i tyle. No a co ja chciałam wam powiedzieć? No, że pamiętajcie zliczyć te bryki w komentarzu. Ja normalnie wszystkim będę jak leci i podpinać serduszka, więc warto, warto napisać mi, bo ja nawet nie wiem. Jak ktoś napisze, to wtedy policzę, <laughs> czy faktycznie dobrze napisał. Ewentualnie przy montażu, bo to będzie śmieszne pewnie. Ta nocka na pastwisku w aucie dalej aktualna. Tylko nie wiem, czy jest sens ją robić teraz, gdy nie ma tego śniegu, bo naprawdę tam jest błoto. Tak jakoś, tak nie czuję tego klimatu zimy i świąt w ogóle, bo ten śnieg stopniał. Więc może umówmy się tak, że ten film wleci Ale dopiero wtedy, kiedy spadnie śnieg. A kiedy śnieg spadnie, nie wiem. <laughs> Ale chciałam naprawdę to zrobić tak fajnie, profesjonalnie w śniegu, wiecie. Będziemy sobie odliczać, która jest godzina. Tak jak wtedy zrobiłam te 48 godzin w stajni, bo to też był hardcore. Ale tam miałam dach nad głową, a teraz będę miała dach nad głową, ale w aucie. A w aucie, a ja nie mam żadnego Webasto ani żadne takie, więc nie mam jak ogrzać tego auta. Ewentualnie zatankuję na full i będę, kurde, na odpalonym <laughs> ten się grzać, jak już będzie bardzo zimno. No, będziemy mieć kurczy challenge. Także warto tutaj zostawić subskrypcję. Nie założyłam tych rękawiczek roboczych, dobra. Zdejmę je po prostu, bo nie chcę mieć ich takich, bo potem weźcie to. Nie, to nie może być tak. Pakujmy sobie kalendarze i piękna choineczka w tle. Zobaczcie w ogóle, jak te bombki pięknie się prezentują. Oczywiście Hakamada pilnuje choineczki. Jak nie wiem co, dobra. Więc otwórzmy sobie 19 i 20, o ile się, albo 20, 21. Ja już, kurde, poczekajcie, 18. Już normalnie coraz bliżej świąt i ja zapominam. Tak, 19, 20. W 19 mamy aniołka, a 20 już widzę tutaj. W 20 mamy choineczkę. No. Także czekoladki lecą dla mnie. Tu mamy teraz 19 i 20 znowu. 19, 19 jest tu. O, proszę, czyli zaczynamy od słodyczy tym razem dzisiaj. Ciekawe. Kurde, pozwólcie, że ja sobie dam to. O, tak, tutaj z bombkami. Pierot. Drugi raz Pierot? Ej, dlaczego tak? Ciekawe. Czyli mamy drugi raz batonika Pierota. I teraz szukamy dwudziestki. Dwudziestka jest tutaj i mam nadzieję, że tu jest ta odżywka humektanowa, czy jak to tam zwał, bo tejże potrzebuję. I nie, niestety, mamy balsam do ciała o zapachu batonika bajecznego. Się z wami żegnam i do zobaczonka, kochani, w następnym odcineczku. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco.